Dzisiaj będziemy świętować. Nasza Lindsay ma urodziny. Wszystkie prezenty są gotowe. Mm. Dziękuję, Kenny. A oto i tort dla naszej drogiej solenizantki. Ojej! A! O nie, tylko nie to! A! Nic nie widzę! Ratunku! A! Chyba coś poszło nie tak. Tego tortu już się nie da uratować. Yy, nie martwcie się, mam pomysł. Chwileczkę. Szybko chowajcie wszystko tutaj. Już, już, babciu. Sekundę. Okej. Gotowe. Wkładaj. Już się robi, babciu. Balonów też trzeba się pozbyć. A ja zdejmę jeszcze to. Szybciej, szybciej. No dalej, mój drogi, pospiesz się. Brawo. O nie! Urodziny Lindsay zaczną się za trzy, dwa, jeden. Spóźniliśmy się. Lindsay zaraz się obudzi. Eee. Co za wspaniały poranek! W końcu dziś są moje urodziny! Już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę moją ulubioną babcię, braciszka i siostrzyczkę. Ciekawe, jaką niespodziankę dla mnie przygotowali. Na pewno czekają na mnie z prezentami, tortem i życzeniami. Jak najszybciej chcę już zdmuchnąć świeczki i pomyśleć sobie marzenie. Uwielbiam ten dzień. Cześć wszystkim, a oto i ja. Halo, już się obudziłam. Jak wam się podoba moja czapeczka? Jakaś dziwna. Dzień dobry, Lindsay. Śmieszna. Chociaż w sumie fajna. No co wy, zapomnieliście o moich urodzinach? Chodźcie tu szybko, dopóki nie wróciła. Pilnie potrzebujemy nowego planu. Zgoda. Zorganizujmy jej jakąś fajną niespodziankę. Uff, chyba Lindsay mnie nie widziała. Muszę szybko udekorować prezent. Była tu gdzieś wstążeczka. Okej. Oto i ona.
O tak, super. Teraz prezent wygląda wspaniale. Oj, chyba Lindsay tu idzie. Muszę się szybko schować. Puk, puk. Widziałam, że ktoś tu wchodził. Aha, nie wydawało mi się. Widzę tam czyjeś nogi. Znalazłam cię. Co jest? No dobra. Czas umyć zęby. Uff, ledwo zwiałam. Nie, na pewno słyszałam jakieś dźwięki. Kto chowa się w szafie? To chyba tylko odkurzacz. Szkoda. Dziś jest bardzo dziwny dzień. Uff, Lindsay chyba mnie nie zauważyła. To dobrze. Nowy tort już jest gotowy. O rety, Lindsay nie może go zobaczyć zbyt wcześnie. Muszę go szybko schować w lodówce. O tak. Sama też się schowam. Na pewno coś słyszałam. I te podejrzane dźwięki dobiegały z lodówki. Ale wszystko wygląda tak jak zawsze. To mega dziwne. Zjem sobie jabłuszko. Lindsay jeszcze tu jest? Ojej. Teraz na pewno mi nie uciekniesz, kimkolwiek jesteś. Co? Chyba już mi odbiera rozum. Aha, czyli tu jesteś. Tu też nikogo nie ma. No dobra, czas iść do szkoły. O, z ledwością dałam radę się ukryć. Dobrze, trzeba szybko zorganizować jakąś niespodziankę. Nadmucham nowe balony! Ale zrobię to bardzo cicho, żeby moja siostra niczego nie usłyszała. Hej, braciszku! O nie! Jest tutaj! Muszę szybko schować wszystkie balony, żeby niczego się nie domyśliła. Co ja mam z nimi zrobić? A, może wcisnę je do szafy. To świetny pomysł. Gotowe. Braciszku, czemu nie odpowiadasz? Puk, puk! A teraz sam muszę się ukryć. I już wiem gdzie.
Czemu on milczy? Mam tego dosyć. Nie mogę dłużej czekać. Kenny, Kenny, gdzie jesteś? Co za dzień! Skoro tu go nie ma, to mogę spełnić swoje marzenie i pobawić się tym fajnym młotem. Jaki lekki! To naprawdę zabawka. A to co? Fu! Czemu Kenny jest takim bałaganiarzem i rozrzuca rzeczy? To mój pokój i moje zasady. No dobrze, skoro go tu nie ma, to sobie idę. Uch, zaraz pęknę! Aaa! Aaa! Oj! Prawie mnie złapała. Wszyscy za mną. Czas się przygotować i złożyć Lindsay życzenia. Cicho, cicho. Ojej, jest taka smutna. Chowajcie się szybko. Znowu coś słyszę. Muszę to sprawdzić. Biegnijcie. Chwila, na pewno kogoś widziałam. Ojej, ciszej, ciszej. Wiem, że ktoś tu jest. A teraz tutaj. Szybciej, Kenny! Ile jeszcze będziecie przede mną uciekać? Oj. Nie zostawajcie w tyle, trzymajcie tempo. Co tu się dzieje? Dom wariatów, idę stąd. Tak mi smutno. Wszyscy zapomnieli o moich urodzinach i nikt nie złożył mi nawet życzeń. Wszyscy gotowi? No to zaczynamy. Wszystkiego najlepszego! Sto lat, siostrzyczko! Ojej, pamiętaliście! Bardzo dziękuję! Jak dużo prezentów! Nareszcie mogę pomyśleć życzenie. Dziękujemy wszystkim, kto zostawia lajki i subskrybuje nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!